A w dzisiejszym odcinku kontynuacja testu na wypalenie telewizora LG OLED model 55 cali na 2020 rok. Ten telewizor używam codziennie 10 godzin dziennie. Popatrz, patrz, jakie ma piękne kolory. No to jest mistrzostwo. To jest, panie kolego, mistrzostwo. Więc zacznijmy ten test, ale zanim zaczniemy, musimy sprawdzić ilość użytych godzin. Tutaj. A kod to był 0413. I tutaj w lewym dolnym rogu mamy informację UTT. To jest użycie, ile godzin świecił ten telewizor. I tu mam użycie 4774 godziny. Podziel to sobie na dni. To zobaczysz, ile wyjdzie dni. Bardzo dużo. 580 odświeżeń i 2,5 takich konkretnych, a 570 takich delikatnych. Dobrze, z tego wychodzimy. No i zrobimy sobie w końcu ten test. Test na wypalenie. Zobaczymy, co się tu dzieje. Czy coś wyskoczyło, czy nie. Tutaj w moją osobę biją hejterzy, że ktoś mnie tam sponsoruje, jakiś Media Expert, czy tam LG. Nikt nigdy mnie jeszcze nie sponsorował. Żadnych sponsorów w życiu nigdy nie miałem, więc... A mogliby, ale nie miałem. Więc tutaj jest moja opinia taka, jak widzicie. Gdyby się wypaliło, to byście to po prostu zobaczyli. Może zaraz to zobaczymy. Szczególnie patrzymy na dół, gdzie jest pasek start, którego ja nie chowam. No jest taka funkcja, żeby chować, ale ja cały czas klikam coś w startku, w pasku właśnie start czy w pasku zadań, jak to teraz nazwać. No, to się pozmieniało. Denerwujące, jak się tak co chwilę chowa. Z dołu widzicie, nie ma czyściutki ekran, piękniutki, zielony, również wspaniały, niebieski. Nierówności. Ktoś może napisać, a widziałem, wypaliło się w sklepie. Tak, bo w sklepie źle korzystają z tych telewizorów. O, ich to tam nie interesuje, bo tu chodzi o to, żeby wyłączać go z pilota. Żeby go przerzucać na standby, a nie wyrzucać go całkowicie z prądu, bo on w ten czas nie dają mu szansy odświeżyć pikseli, a te piksele, widzicie, już 580 razy zostały tu odświeżone. Bez odświeżania pikseli, no można uszkodzić matrycę. No ale to tak samo jest z samochodem czy z innym różne rzeczy. No trzeba się trzymać instrukcji, bo jak kupisz nowy samochód z niedotartym silnikiem i zaczniesz go piłować, to też go zepsujesz, co nie oznacza, że ten silnik jest zły, prawda?
No i właśnie o to chodzi, dlatego LG tutaj nawet w instrukcji obsługi informuje, jak prawidłowo się z nimi obchodzić. Jeśli się prawidłowo obsługujemy, to jak widzimy, wszystko jest jak w szwajcarskim zegarku. To jest 60 klatek na sekundę, także pięknie. Możemy zwolnić troszeczkę, zobaczcie, jak płynnie to chodzi. Mimo że jest najsłabszy procesor, to bardzo pięknie to śmiga. Zobaczmy sobie jeszcze moje ustawienia, czy są jakieś aktualizacje. Dobrze. <clears throat> No jest dużo tych niedowiarków, ale no, jak mam ci udowodnić inaczej, jak użycie w godzinach? No to już. Zresztą, jak ktoś coś udowadnia, to znaczy próbuje udowodnić, to znaczy, że jest winny, tak? Czy nie? Jak to jest? Nie muszę nikomu nic udowadniać. No tak jak to jest, tak wygląda. Jakby się wypalił, to bym kupił drugi, no. Nowszy model. Ale się nie wypalił, no to co będę kupował, jak to matryca taka sama, nie? A używam jako monitora, więc myślę, że nie ma sensu. Picture test, sound test. To nas nie interesuje. Nowszego oprogramowania nie ma. Wchodzimy tutaj w moje ustawienia. Dlaczego jest po angielsku? Bo ja lubię mieć po angielsku. Jest opcja polska, ale ja akurat mam po angielsku. Tu jest wszystko powłączone, no nie wszystko, bo to jest na przykład niewłączone, bo to mi robi taki ekran żółty. To mi się nie podoba. Automatyczny filmmaker jest wyłączony. Instant Game jest też wyłączony, bo z nowym firmware zaczął telewizor coś świrować. Co chwilę mi tu pokazywało Instant Game On, Instant Game On. No także to wyłączyłem. To jest włączone. Color Deep. Dobrze. OLED Screen Saver, czyli te usługi, które chronią nam właśnie nasz telewizor, czyli Pixel Refresh głównie, Screen Shift, no i Logo Luminance jest na High. I teraz moje ustawienia. Tak jak widzimy, mam OLED 50, dla mnie jest to wystarczająco, dla niektórych jest za mało, dla niektórych jest zbyt dużo. Ja mam w tym pomieszczeniu, gdzie mam dużo czarnych ścian i tu jest światła mało, OLED 50 jest wystarczająco. Kontrast 85, jasność 63, ostrość 42, kolor 75. I tu mamy w Advanced Control, mamy tu powyłączane, kolor gamma rozszerzony i gamma 2.2 i white balance to jest balans bieli na ciepły 1. A to są moje prywatne ustawienia, może to się nie podobać. Mnie się one bardzo podobają. Noise, to jest wszystko powyłączane, bo jesteśmy przy komputerze, więc to raczej trzeba wyłączyć. Black level mam na high, czyli większa jasność. Jest wersja low, ale dla mnie to jest zbyt ciemno.
High. W ten czas te pośrednie kolory szarości są bardziej wypukłe, na low to jednak jest zbyt ciemno dla mnie. Ja mam na high. No, jest też wersja auto, ale to jak miałby mi samo zmieniać, to nie. Dziękuję. No i chyba tyle na dzisiaj, kochani. Maszyna chodzi jak w szwajcarskim zegarku. <laughs> Mimo że pamiętam, jak ją rozpakowywałem, to dziura, to pudełko było przebite wózkiem widłowym i tak myślałem, że będzie telewizor zmasakrowany, ale okazał się prawdziwą perełką, bo inni jakoś, nie wiem, na przykład Linus na YouTubie pokazywał, że go wypalił, to może źle użytkował. Tą wersję C1 chyba najnowszą spalił. Ja nie wiem, jak on to zrobił. Widocznie źle użytkował, widocznie wywalał go z prądu, nie wyłączał go z pilota. Jest to najprawdopodobniej w ten sposób. Ale gdy zrobił odświeżanie pikseli, wszystkie tutaj mankamenty, które miał, bo miał jakoś przedzielony ekran na pół i coś mu się wypaliło i to mu od razu znikło. Moim skromnym zdaniem trzeba to użytkować prawidłowo. A propos, zobaczcie, która jest godzina, 2:28. Ja dalej nagrywam, czego nie robi się dla YouTube'a. Mam kilka kanałów, więc śpię po 4 godziny dziennie. No, <clears throat> bo jutro, znaczy dzisiaj na 7 do roboty. No, o 7 też to muszę być. Także ja idę w kimę, to puszczam bezpośrednio, no jeszcze muszę zamazać tam te IP tego i puszczam to w internet. No i co? No i tyle. Piękna maszyna, jeśli nawet jak poszedłem z kolegą do Auchana, tam stały zwykłe telewizory i OLED, to gdy przechodziliśmy między telewizorami, to głowa mu się zawróciła nad właśnie 48-calowym OLEDem i się mnie pyta, ty, a ten? Bo ten jest dobry. A ja mówię, no tak, ale to nie jest w twoim przedziale cenowym, bo jednak 48 kosztowała 3800, a on szukał czegoś do 2000, no to za 2000 OLEDa nie kupisz i jeszcze. Ale widzisz, od razu takiemu człowiekowi, który nawet nie, dla niego te telewizory są obojętne, od razu dojrzał różnicę, że ten obraz jest dużo, dużo fajniejszy, aczkolwiek błyszczący. Jeśli masz bardzo najaśnione pomieszczenie, w którym będziesz to oglądał, no to OLEDa nie polecam, z tego względu, że jego odblask matrycy jest tak duży, że może to powodować dyskomfort oglądania takiego telewizora. Czyli lepiej sobie kupić LG-ka z matrycą nieodblaskową, czyli LCD-ka.
Taka jest. To już tutaj nawet, jak widzicie, ja się odblaskowuję, ale ja mam tak zrobione pomieszczenie, żeby zminimalizować to jak najwięcej. No i chyba tyle dzisiaj, moi kochani. Za dużo się rozgadałem. Jest 9 minut, więc mogę dać dużo reklam. Klikajcie w dzwoneczek, klikajcie w subskrypcję. Łapka w górę, jeśli się podobało. Jeśli się nie podobało, no to łapka w dół. To już jest wasz wybór. Ja pozdrawiam wszystkich hejterów, <laughs> bo mnie ostatnio taki jeden rozbawił, ale to już w następnym odcinku.